Cześć, witajcie w Zdolnych Zdalnych. Dzisiaj moim gościem jest Maja Jabłońska. Cześć Maju.
Cześć Kasiu.
Zaprosiłam Cię dzisiaj do nas, żebyś powiedziała o jednym z elementów tarczy antykryzysowej, mianowicie o dofinansowaniu pensji pracowników. Czy możesz powiedzieć, jakie firmy w ogóle są objęte tym wsparciem, jakie firmy mogą się o to wsparcie starać?
Zasadniczo różne filary tarczy antykryzysowej są przyznawane dla różnych przedsiębiorców, natomiast jeżeli chodzi o wsparcie dla pracodawców, czyli tutaj dopłaty do pensji, dopłaty do składek ZUS, one są przyznawane dla wszystkich pracodawców bez względu na wielkość.
A jaka jest wielkość tej pomocy? Jaką pomoc przedsiębiorcy mogą otrzymać?
Tutaj mówimy o dwóch rodzajach pomocy. Jeden rodzaj pomocy to jest pomoc polegająca na dofinansowaniu do pensji pracowników objętych przestojem, czyli tych pracowników, którzy teraz nie wykonują pracy, ponieważ ze względu na epidemię na przykład fabryka przestała produkować i oni są w gotowości do pracy, ale tej pracy nie wykonują. I ci pracownicy objęci przestojem, w stosunku do nich można zastosować pensję o 50%, przy czym zawsze trzeba pamiętać, że naszym dolnym limitem jest pensja minimalna, obecnie 2600 zł brutto. I do takiej pensji tego pracownika objętego przestojem można starać się o uzyskanie dofinansowania w wysokości do 50% minimalnego wynagrodzenia. Dodatkowo jeszcze to dofinansowanie obejmuje też składki, czyli zasadniczo mówimy tutaj o tym, że minimalne wynagrodzenie to jest 2600 zł brutto, ale całkowity koszt pracodawcy to jest około 3100 zł w tym momencie i połowę tej kwoty obejmuje dofinansowanie, czyli około 1500 zł do stanowiska pracy w ramach tego filara pomocy można otrzymać. Drugim filarem jest natomiast system 20-40-40, który tak się medialnie nazywa, który polega na tym, że obniża się wymiar czasu pracy o 20%, ale on nie może zostać obniżony bardziej niż do połowy etatu i wówczas 40% pensji pracownika pokrywa pracodawca, a dodatkowe 40% pokrywa państwo. Przy czym tutaj ta pomoc jest wyższa, bo ona jest do połowy wynagrodzenia, czyli do tej pozostałej połowy tych 40%, ale nie więcej niż tutaj 40% średniego wynagrodzenia, czyli to jest około 2600 zł.
Powiedz mi, czy przedsiębiorca musi spełnić jakieś warunki, żeby o tę pomoc się starać w ogóle, czy to jest przyznawane dla wszystkich?
To znaczy przyznawane jest dla wszystkich względem wielkości, ale pewne warunki trzeba spełnić. Na przykład przedsiębiorca nie może zalegać ze składkami ZUS albo z płatnością podatków, aczkolwiek jeżeli tutaj na przykład w ostatnim czasie lub wcześniej zostały zawarte umowy o rozłożeniu składek na raty albo została wydana decyzja o odroczeniu płatności tych należności, to tutaj taki przedsiębiorca też się kwalifikuje. Ale dodatkowo też przedsiębiorca musi być cały czas w stanie płynności finansowej, czyli w stosunku do niego nie mogą zachodzić przesłanki do złożenia wniosku o upadłość.
Dobra, to powiedz mi, co przedsiębiorca powinien teraz zrobić, żeby w ogóle z takiej pomocy skorzystać?
Przede wszystkim w pierwszej kolejności powinien zawrzeć porozumienie z pracownikami o zastosowaniu tych dwóch instrumentów, o których mówiłam. A to dlatego, że tutaj, żeby złożyć wniosek i zgodnie też z przepisami ustawy, pracodawca z działającymi w swoim zakładzie pracy związkami zawodowymi musi się porozumieć o zastosowaniu tych mechanizmów. To porozumienie musi określać grupy pracowników, które są objęte tymi narzędziami i okres czasu, w jakim one będą stosowane. Tutaj z naszej praktyki wiemy, że porozumienie z pracownikami, czy to są związki zawodowe w przypadku ich braku, czy przedstawiciele pracowników, nie jest problematyczne. Pracownicy mają duże zrozumienie dla tej sytuacji, zdają sobie sprawę, że obecnie trwający kryzys sprawia, że też pracownicy muszą iść na ustępstwa i oni też chcą ochronić swoje miejsce pracy. Także zawarcie tego porozumienia jest pierwszym krokiem, a już kolejnym krokiem jest wypełnienie wniosku na stronie internetowej. Ten wniosek nie jest bardzo skomplikowany, natomiast trzeba tutaj wskazać pracowników objętych przestojem razem z ich danymi. Także praca pewnie nie jest do wykonania bardzo trudna, aczkolwiek dość szczegółowa.
I ostatnie już pytanie, jakiego okresu ta pomoc dotyczy? W jakim okresie ona może być udzielana przedsiębiorcom?
Ta pomoc jest udzielana na 3 miesiące, no i oczywiście wszyscy mamy nadzieję, że ta 3-miesięczna pomoc wystarczy, ale jeżeli ten stan będzie się przedłużał, no to nie możemy wykluczyć, że tutaj ona będzie też przedłużana.
Super, Maju, bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę i za te wskazówki. A Państwa zapraszam już na kolejny odcinek Zdolnych Zdalnych.
Dzięki.